Voici la nuit où le Christ a détruit la mort et des enfers ressurgit victorieux.
Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat. Lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Dzisiejsze słowo, które Pan daje nam w czasie naszej podróży ku Pentecoste, ku Pięćdziesiątnicy, rzuca światło na ten sposób przeżywania tych dni, w których jesteśmy. Myślę, że to jest wszystko przed nami, że jeszcze nie odkryliśmy tajemnicy tego okresu paschalnego, jakiś okres Wielkiego Postu łatwiej nam zrozumieć, okres Adwentu, wtedy się jakoś mobilizujemy, wtedy jesteśmy gotowi podejmować różnego rodzaju wysiłek wewnętrzny, czy to poprzez modlitwę, czy przez post, czy przez jałmużnę. I to jest dla nas bardzo takie zrozumiałe. Natomiast te 50 dni, które Pan otworzył przed nami, prowadząc nas w stronę uroczystości, którą nazywamy zesłaniem Ducha Świętego, a która jest nazywana Pięćdziesiątnicą, czy tak jak odnajdujemy to w historii zbawienia, uroczystość Szawuot, czyli tygodni, jest trudniej przeżywać. Dzisiaj to słowo, które przychodzi, mówi o tym napięciu, bo te dwie uroczystości, Pascha i zesłanie Ducha Świętego, ta Pięćdziesiątnica, nie są dwoma odrębnymi świętami, są jedną uroczystością, która łączy te 50 dni.
W historii zbawienia, kiedy otworzymy pięcioksiąg i posłuchamy, jak Bóg daje to ludowi Izraela. My jesteśmy nowym Izraelem i pamiętamy, że Chrystus nie przyszedł znieść prawo i proroków, czyli znieść Torę, pięcioksiąg i znieść proroków, lecz przyszedł wypełnić i powiedział, że ani jedna jota z prawa i z proroków nie zostanie zniesiona. On przyszedł wypełnić wszystko. I my wiemy, że to jest prawda. I że wszystkie rzeczy, które Bóg dał Izraelowi jako obietnice w Chrystusie, wszystkie są wypełnione. I wszystkie rzeczy, wszystkie wydarzenia, wszystkie uroczystości, które Izrael otrzymuje, które albo są uroczystościami świętującymi interwencję Boga, jak jest Pascha, albo są uroczystościami Izraela, dzięki któremu te wydarzenia mają sens zbawczą, takim jakim jest na przykład Hanuka. W każdym bądź razie jesteśmy w trakcie przeżywania tego czasu, w czasie roku, liturgii, która powraca co roku, tego święta, które ma dwa płuca, które ma dwie części, Paschę i Pentekostę i Pięćdziesiątnicę. I tak jak Wielki Post przygotowywał nas na to, żeby wejść w to wydarzenie Paschy, tak teraz ten czas Pięćdziesiątnicy pozwala nam przejść od tego, co Bóg uczynił dla nas, do tego, co Bóg chce uczynić w nas. Jak się patrzymy na, jak gdyby można było namalować, to Pascha stanowi, jak mamy sadzawkę chrzcielną, nie wiem, czy widzieliście te starożytne sadzawki chrzcielne, do których zstępowało się, jak wiecie, tak też w niektórych rzeczywistościach Kościoła do dzisiaj chrzest jest udzielany poprzez całkowite zanurzenie. Sadzawka to była sadzawka chrzcielna, która była, do której prowadziły stopnie. 7 stopni prowadziło w dół, na dole, który był wypełniony wodą, był czarny kamień, który symbolizował śmierć i symbolizował Chrystusa, który jest tą skałą, na której trzeba było postawić swoje stopy. I 7 stopni prowadziło w dół. Wielki Post jest tym czasem, który pozwala nam zejść po tych 7 stopniach, bo 7 stopni to jest nic innego jak 7 grzechów głównych. Pewna metafora tego, że musimy odkryć prawdę o nas. I Wielki Post miał nam pozwolić odkryć prawdę o nas. A jaka jest prawda o nas? Że jesteśmy grzesznikami. Że jest w nas jeszcze stary człowiek. Bo dlaczego ciągle się buntujemy? Dlaczego ciągle mamy pretensje? Oczywiście jesteśmy dobrze wychowani, nigdy tych pretensji wobec Pana Boga nie wyrażamy, czasami <laughs> wyrażamy, ale ukrywamy to poprzez to, mówiąc, że Panu Bogu starość nie wyszła, że tam to nie pasuje, że to jest nie tak, że ktoś się na mnie uwziął, że dlaczego ja? Nic innego jak pretensje do Boga. Jakim jesteś ojcem? Ojciec? Ty ojczym jesteś. Jakże możesz mnie kochać, skoro mi dajesz takie wydarzenia? Nie? To są pretensje, które... Oczywiście mówimy, że grzech obraża. Ja myślę, że bardziej niż obraża, rani Boga, rani serce Ojca, który słyszy wyrzuty wobec Niego, że jest niedobry. Nie? I ten Wielki Post poprzez modlitwę, przez post, przez jałmużnę, poprzez słuchanie słowa, poprzez stawianie sobie przed oczy krzyża Chrystusa, na którym objawiło się cała nasza złość w rozoranym ciele, pozwalają nam zejść do naszej rzeczywistości, bo myślę, że naszym, nie wiem, jesteśmy bardzo dobrzy w tym dobrym mniemaniu o sobie. Myślimy, że nie wiadomo, jacy jesteśmy, a prawda o nas jest tam całkiem na dole. Ale tam czeka na nas Chrystus. I ta różnica między tym, co my myślimy o sobie, a tym, kim naprawdę jesteśmy, to jest miara naszej alienacji. Czasami ktoś przychodzi, mówi, nie mam grzechów. Czasami mówię, wiesz, to zapytaj się żony, tylko daj jej gruby zeszyt, żeby tam zmieściła to wszystko, co o tobie chce powiedzieć, nie? Ja myślę, że to samo jest, kiedy jesteśmy jako dzieci wobec naszych rodziców, rodzice wobec dzieci, wobec sąsiadów. Gdybyśmy pozwolili naprawdę innym powiedzieć o nas, ale trudno nam jest, nie, przyznać. Dlatego potrzebujemy tego czasu zejścia po tych 7 stopniach sadzawki, żeby dotknąć tego kamienia, żeby się zanurzyć. I to jest wydarzenie Paschy. Ale z tej sadzawki trzeba wyjść. I mamy tych 7 stopni, które prowadzą w górę. Jest pewien obraz, który Kościół używał do tego, żeby katechizować. I tak świętujemy Paschę. Wielki Post sprowadza nas w dół Uczestniczymy w tym wydarzeniu, które jest jednym dniem, to Triduum Święte, które jest jedną uroczystością, żeby przeprowadził nas Bóg ze śmierci do życia, żeby nas wydobył. I to jest coś, co dzisiaj święty Jan mówi. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tak Bóg umiłował świat. To jest ta interwencja. To jest to, co Bóg zapowiedział poprzez wyjście Izraela z Egiptu, z tego pieca rozpalonego, gdzie Bóg przeszedł. Jak się czyta, modli się tym sederem paschalnym, to Izrael ma taką modlitwę, która mówi: Panie, nie anioł, nie posłaniec, ty, ty przeszedłeś. Nie posłałeś kogo innego, lecz sam się zaangażowałeś. I krew baranka naznaczyła odrzwia. I my wiemy, że to jest zapowiedź tej interwencji Boga. Panie, kim jest człowiek, że o nim pamiętasz? Kim syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Troszczysz, że posłałeś swego syna, że Chrystus dał swoją krew za mnie. Naznacza mnie za każdym razem, kiedy sprawujemy Eucharystię i możemy spożywać, wydaje się w moje ręce, za każdym razem. Znaczy odrzwia mego domu swoją krwią, że mogę być uchroniony, że życie przychodzi do mnie, bo Bóg nie posłał swojego na świat po to, żeby świat potępił, ale żeby zbawił. I to jest ta interwencja. Chrystus, który wszedł w śmierć, dał swoje życie, jest barankiem przeznaczonym za życie nasze. I tak jak zapowiedział to w ofierze Izaaka, zapowiedział w tym piecu rozpalonym Egiptu, tak zrealizował w swoim Synu. I to jest Pascha. Ale teraz trzeba wyjść w górę. Tych 7 stopni w górę to jest 7 darów Ducha Świętego. Bo to, co Bóg uczynił, to, co Chrystus uczynił, musi wylądować, musi być zanurzone w nas. I Izrael wędrował 50 dni po wyjściu z Egiptu, żeby Bóg go doprowadził do Góry Świętej, gdzie daje im 10 słów, gdzie zawiera przymierze i gdzie Izrael mówi, tak, to wszystko, co ty mówisz, chcemy wypełnić. I Bóg czyni z Izraela swoją własność. I to jest coś, co Chrystus chce nam dać, chce nas uczynić swoją własnością. I prorocy zapowiadali, nie? Że to słowo, które Bóg dał, 10 słów, Bóg zapisze palcem swoim na kamiennych naszych sercach. Wyryje je. I my wiemy, że tym palcem jest Duch Święty, który ma moc kruszyć nasze egoistyczne serca, twarde, kamienne, tego starego człowieka.
Wyrzucić z nas, żeby nowy człowiek w nas był. Obraz i podobieństwo Boga. Jak syn. Jego dziecko. Żebyśmy byli Jego własnością, należeli tylko do Niego. I to jest ta droga wzwyż i te 50 dni, tak jak 40 dni Wielkiego Postu miało nas sprowadzić w dół, tak te 50 dni, które mamy między Paschą a zesłaniem, ma nas przygotować. Ja myślę, że też to, co mówi dzisiaj Chrystus o tym świetle, które przychodzi. Bo to światło zesłania Ducha Świętego, które co roku przychodzi. Przychodzi też po to, żebyśmy mogli się przeglądać i nie chcemy się bać. Chcemy zobaczyć, jest w nas, są w nas te dary Ducha. Czy te dary Ducha, które otrzymaliśmy, wytwarzają w nas owoce? To, co mówi święty Paweł w liście do Galatów. Ja myślę, że w tamtym roku to było, czy 2 lata temu już, matko, jak ten czas szybko płynie, nie? Chyba 2 lata temu to było. Jak mówiliśmy w czasie nowenny o owocach Ducha Świętego. To, co Duch Święty, kiedy przychodzi, wytwarza nowy sposób wchodzenia w relację z drugim człowiekiem, nowy sposób patrzenia na rzeczywistość. Dlatego przychodzi słowo, które jest jak światło i mówi, mam w sobie, i dzisiaj pierwsze czytanie mówi, mam w sobie ten dar męstwa, który daje Duch Święty, bo co roku sprawujemy zesłanie Ducha Świętego. Jesteśmy wszyscy tutaj bierzmowani chyba, co? Wszyscy chyba. Czy jest? Nie, jeszcze nie wszyscy. Nie, nie wszyscy. Jeszcze niektórzy czekają. Bogu dziękować, że jest ktoś, kto czeka, nie? Że jest młode pokolenie, któremu możemy przekazać wiarę. Bogu dziękować. Ale to jest... Co roku to sprawujemy. Co roku, żeby odnowić, żeby czekać i mówić, Panie, daj mi Twego ducha. I dlatego to światło, które przychodzi i się pyta mnie dzisiaj, to męstwo apostołów, którzy po tym, jak Bóg ich wyprowadza z więzienia, nie uciekają, nie zamykają się już, jak to czynili, zanim otrzymali ducha. W wieczerniku zamknięci, przerażeni, z lęku przed obawy przed Żydami. Tylko idą z powrotem i głoszą dar męstwa, który daje Duch Święty, kiedy ta obecność Jego wkracza w naszą rzeczywistość. Dar męstwa, który jest potrzebny do tego, żeby wejść w relację małżeńską, bo bez tego heroizmu, umierania, nie uciekania przed trudnościami, przed kłopotami. Ja ufam, że Duch Święty wam to tłumaczy, nie? Kiedy umiera dziecko, nie jest potrzebny dar męstwa. Wiele małżeństw nie wytrzymuje tej próby. Zaczynają obwiniać się. Na własne oczy widziałem takie doświadczenie. Jak trudno jest zaakceptować Dar męstwa, kiedy potrafię wkroczyć w coś, co się nazywa krzyż. Kiedy potrafię głosić. Nie głosić słowami. No to prosto, ja potrafię to zrobić, ale żyć to jest coś, co Duch Święty chce zrobić, żebyś był słowem, jak Chrystus, nie? Słowo stało się ciałem, żeby Duch Święty znalazł we mnie ciało, w którym będzie mógł zamieszkać. Żeby to Słowo stało się ciałem. Głosić poprzez dawanie swojego życia, poprzez ten dar heroicznego męstwa. Takie dzisiaj słowo słyszę i to jest ten czas. Ja myślę, że to jest coś, przed czym stoimy, żeby odkryć ten czas. My wiemy, że w Kościele pierwotnym, po tym chrzcie, który był udzielany tylko w tą noc paschalną, tylko, nie udzielano w żadną inny dzień, ale w tę noc, w białych szatach, które się otrzymywało, do dzisiaj się otrzymuje, chociaż dzisiaj te sukienki malutkie bardziej przypominają ściereczki niż prawdziwe ubrania i raczej nikt ich naprawdę nie ubiera, niestety. Ale wtedy przychodzili w białych szatach do kościoła na zgromadzenie i tam byli dopiero wprowadzani w wiele rzeczy, między innymi w Eucharystii, bo przed chrztem nikt nie mógł bez chrztu sprawować Eucharystii, uczestniczyć, przyjmować ciała i krwi Chrystusa. I byli wprowadzani i byli uczeni, co to znaczy być chrześcijaninem. Byli neofitami, niemowlakami, których Kościół, starsi bracia wprowadzał w wiarę. I to jest tych 50 dni. Także może Pan kiedyś da ten sposób przeżywać ten święty dzień.